Ten pałac, co się jawi, i nawet kosmos jest ciemny, ale coś tam się prawdziwego przedostaje. W tej kuli ziemi, gdy odczujemy to teraz, będziemy jak w pałacu tu na ziemi, w koronie drzewa jedni. Każdy wzór na przestrzeń to iluminacja na ciemny kosmos i jego centrum. Nawet w niebocentryzmie ten przejaw jest widoczny i przerzucony jakby z otchłani na wgląd mikrokosmosu.
jako czarna kula, a w nim jest ten czarny pałac, co widać dokładnie na obrazach Diaza. Jednak niebocentryzm i tak jest czymś niewyobrażalnym, ale jego sens mieści się w tym, co jest niewyobrażalnie niewyobrażalne, poza wyobraźnią i nawet wiarą ludzi. I jest to coś ponad jakimkolwiek wzorem. To jest naprawdę mega odczucie teraz jako prawdziwej rzeczywistości. Ten mikrokosmos to zaledwie mydlana, ciemna bańka. Właściwie oni sobie uzurpują prawo, że zamieszkują ten ciemny pałac, jak to jest także opisane w Biblii jako Złote Miasto, bo w istocie w tej rzeczywistości chaosu tak jest, ale ta cała bańka pęknie i wtedy ukazuje się nam prawdziwe wnętrze tych wszech rzeczy z prawdziwym centrum i widokiem na wszechświat i ziemię. Legenda mówi tak, gdy odgadniemy prawdziwe imię i tutaj imię oznacza ciemnego Boga, to wtedy wszechświat zamieni się właśnie w mydlaną bańkę i pęknie. Coś w tym jest, ale to jest wszystko na rzeczy, a nie odnosi się do wszech rzeczy. Obraz mikrokosmosu został praktycznie ulepiony w kulę z wizji heliocentrycznej. Tak więc tak powstały błędne pojęcia kosmicznej świadomości i jest to tak zwana jakby ego aureola narzucona w święcie przekonanym, jakimś tam przejawie filozofii, nauki, astronomii. A sam nasz hełm, który zakładamy na prawdziwą rzeczywistość, gdyż rozum nadaje tylko wyraz intuicji, ale gdy go uaktywnimy nad rozum, to wtedy powstaje ta skuteczna intuicja, która po prostu ukazuje nam prawdziwy obraz Ziemi i kosmosu. I to nie jest jakaś zwykła przestrzeń jednostkowa, osobowy twór.
Kiedy doświadczamy tego w przeczuciu, intuicji, odnajdujemy ten przycisk na kart w sercu i uaktywniamy, a raczej odtwarzamy to, co było w nas i jest jako połączenie intuicji. Oczywiście połączenie to też tutaj o to nie chodzi, bo to było zawsze jedno z kart jako bezosobowe i sam kształt nie jest ograniczony w rozmiar przestrzeni jako wzór i schemat. Katalizator ciemnych rozprasza energię i to jest powód, że rozsadza jądro prawdziwej jedni tej gwiazdy, którą rozbija na miliardy innych gwiazd i galaktyk. Pełnia prawdy jest to energia jako jedno zrozumienie i intuicja zawarta z duchem i materią. To jest właśnie ta równowaga. Inaczej po ludzku stałość, ale ta mydlana bańka to obecnie kopuła w koronie drzewa życia i gdy pryśnie ona, jak zły urok, odtworzy się właściwa rzeczywistość, która jest ukryta pod tym czarem. I okaże się, że tak naprawdę drzewo życia nadal istnieje i nie zostało ścięte. Oczywiście w tej naszej rzeczywistości zostało wycięte przez nasze jestestwo i ego, powodując zamrożenie i odłączenie od serca kart. W istocie prawdziwej rzeczywistości wszystko jest na miejscu, ale gdybym teraz pokazał miejsce, gdzie rośnie takie drzewo, to jedynie tam zauważymy w tym miejscu pień lub nawet dziurę. Gdy dotrze do nas ta właściwa świadomość tej rzeczywistości bytu jako coś więcej niż osobowość, okaże się, że to drzewo nadal rośnie w tym miejscu bez przesunięcia ziemi i biegunów. Każdy człowiek posiada niezwykły hełm na głowie. Ciemni to nazywają aureolą. To jest widoczne także na filmach w postaci na przykład Mysterio. Taki hełm umożliwia nam podróż po tej skażonej rzeczywistości, oczywiście z ograniczeniem eteru do oddychania i życia. Dzięki niemu jesteśmy jak ci kosmonauci i poruszamy się po tej złowrogiej krainie, niczym zagubieni w kosmosie tu na Ziemi. Na tym grafiku widzimy, że Ziemia to centrum jako pałac.
I to by świadczyło też, że żyjemy tutaj w pałacu, czyli na Midgard, a nie na Asgard. Prawdziwie, realnie chodzi o to, że jest to wizja tego, co dochodzi dopiero do nas. Intuicyjnie to już wiemy, a więc niebo jest na ziemi, jest to pełnia jedni. Przy rozprysnięciu tej mydlanej bańki cały ten odprysk także sprawi, że ujrzymy prawdziwy kształt kontynentów, a w istocie będzie to kolektyw jako całość Ziemi już bez oceanów, czyli połączenie Ziemi z niebem jako jedno, tak jak było to na samym początku i była wtedy też tylko jedna rzeka życia. Midgard, słowo to wywodzi się z języka germańskiego i było określeniem używanym do opisania świata zamieszkiwanego przez ludzi. W dosłownym tłumaczeniu oznacza zamknięty wewnątrz.
Big circle.
Przez wieki słowo to podlegało transformacji językowej, na przykład w dzisiejszym języku angielskim ma to postać jako to oznacza ogólnie Śródziemie, czyli to jest to, co już widzieliśmy, że żyjemy w środku Ziemi, czyli na Midgard.
Above. Right.
Inaczej Midgard oznacza spojenie z Ziemią. W mitologii nordyckiej Midgard oznacza jeden z 9 światów, krainę zamieszkaną przez ludzi. Wewnątrz starożytnego drzewa świata znajduje się ono na środku nieprzebytego oceanu, w którym żyje olbrzymi wąż morski. A więc kiedyś nawet Bałtyk był oceanem. Tak więc jedyny trop i właściwy jakby kierunek umiejscowienia tego drzewa jest tylko gwiazda Polaris. No więc właściwie ten potwór, który to po prostu kontroluje, jest tak wielki, że jego zwoje otaczają cały świat, a on pożera swój własny ogon, czyli ma kontrolę nad całym światem, nad tym karmicznym czasem. Według przekazów Midgard znajduje się dokładnie pomiędzy piekłem a niebem. A więc los ziemi, jak mówią legendy, Kraina ta zostanie zniszczona, kiedy nadejdzie ten tak zwany Ragnarok, ostateczna bitwa rozstrzygająca losy świata. Wówczas to ten cały potwór czasu, karmy i uzależnień oraz chaosu wyłoni się z wody, zatruwając swym jadem całą ziemię i wszystkie morza. Że mamy też dużo przekazów, że wszystko się zaczerwieni jakby krwią. Koniec świata przyniesie także niemal całkowite zniszczenie wszelkiego życia, a Midgard pogrąży się w odmętach nieskończonego oceanu. Oczywiście to jest przepowiednia dla wszystkich hybryd lub nawet ludzi, którzy nie będą dążyć do jakiegokolwiek zrozumienia i nie poprawią swojego stylu życia, myślenia. Tak więc całe objawienie to jest tak naprawdę objaw mocy, naszej własnej mocy ponad indywiduum, czyli to jest coś, co jest w żarliwym poszukiwaniu prawdy, a wtedy wytwarza się pole bez czasu. Mówiąc o indywidualności, zawsze miałem na myśli naszą własną moc. Można to także nazwać jakoś, nawet to przewrotnie zabrzmi, że to jest super indywiduum, czyli coś więcej niż indywidualność. I to wszystko polega na wyzbyciu się swojego ja i ego. Tylko to jest, może to nie jest warunek, ale po prostu to jest to zrozumienie, które nam pozwoli uzyskać w jakimś tam stopniu uświadomieniu, intuicyjnie odczuć prawdziwą rzeczywistość. Patrzymy na drzewo życia. Kiedyś tutaj mówiłem, że w środku jest tak zwany mechanizm, który się nazywa pich. Od tyłu czytamy jako hip, czyli chip.